Hej kochani, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I to jest odcinek dosyć smutny, ponieważ no moja kuzynka mnie na MSP wyzywała, że jestem prostytutka i że jestem, w ogóle, że jestem jakaś głupia i masakra. I ja właśnie teraz chcę o niej nagrać odcinek, czy tam idę nagrać odcinek o mojej kuzynce. I ona też wyzywała moją kuzynkę, napiszę właśnie nagrywam. Powiedz widzom, co się stało. No właśnie, ona ją nazwała prostytutką. Ja pozdrawiam 6 to 5 buziaczki dla ciebie i mi to samo napisała. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam. Pozdrawiam cię. Dobra, i więc tak, ja stworzę nowe konto, ale takie byle jakie, no. Byle jakie, no. No takie jakie będzie, no. Nawet może być takie. Mało mnie to obchodzi. Po prostu to jest takie konto. Lilisia, nie, nie, nie. Tulisia to i to. Lilisia, Tulisia jest głupia. Dobra, hasło głupia. Dobra, nie będzie takie coś. Czekajcie, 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 czekajcie. I ona się nazywa Lisia, tu się... O! Jezus Maria, Rosella mi odpisała na odcinku. Oh, fuck! Cześć. Jezus Maria, Kirka mi odpisała. Jezus Maria, Kirka mi odpisała. Boże! Napisała mi cześć. Jezus Maria, Kirka mi odpisała. Jezus Maria! Jezus Maria! Jezus, Kirka mi odpisała.
To Kirka.
Sorry, tutaj jest moja mama. YouTuberka, ja, o Boże. No, napisała mi po prostu. Sorry, że się tak cieszę, no ale... Jezus, Boże, masakra. Sorry, że tak się jaram, ale to jest dla mnie po prostu wow, szok. O, nadal nie mogę w to uwierzyć, że Rosella... Masakra. Domyślam się, przyjmiesz do naj bliska. Pozdrawiam Rosella 2002, ponieważ to jest moja ulubiona youtuberka. Czekajcie. Dobra, już jestem. Wow.
<gasps> Jezus Maria, Rosella mnie do znaj zaprosiła. O Boże! Ale się jaram! Jezu! Boże, Rosella 2002 zaprosił cię do znaj. Boże, nadal nie mogę w to uwierzyć, że mam znajomych Rosellę. Ja! Ale się jaram. Dobra, ja tam wszystko odbiorę itp. Itd. I do was wrócę. Sorry, że zastopklatkowałam, niechcący. Dobra, kochani, ja sobie tu już wszystko ogarnęłam i teraz czas na tą pustaczkę przyszedł. Mama, ja to nagrywam. Cii. Jeśli słyszycie odgłosy, to sorry, bo moja mama to do mnie mówi. I tak, jej nick. Lilisia... Nie, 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 nie. I ona straciła konto Lilisia Tulisia, tylko że osobno. Tulisia. Oczywiście możecie ją zgłaszać, blokować. To jest moje konto Lilisia Tulisia, to idiotka. To jest moje konto, ale ona mnie niestety na nim zablokowała. No niestety. I jej nick to Lilisia Tulisia. Tu macie jej nazwę. I nazwa użytkownika będzie przecież będzie też pod odcinkiem w opisie, więc się po prostu nie martwcie. I ja tam teraz wszystko posprawdzam. I Lilisia Tulisia, co nie? Ona ma w Nike'ach hakera. Pff, jaka głupia. Bo sprawdziłam wcześniej tą osobę. Na statusie, że macie mnie zgłaszać. Pff, masakra. Czekajcie, ja wejdę tylko na tą rozmowę. Okej, jak widzicie, tutaj na statusie zgłaszajcie Junior number 1. A na moje szczęście number się kratkuje. Jeśli słyszycie te głosy tam, to sorry. Napiszę do niej, hej Karolina. Ona ma na imię Karolina. I to jest gówniara, bo jest ode mnie młodsza. I gówniara to znaczy, że ktoś jest od ciebie młodszy i głupi. Możesz, jeśli ktoś jest od ciebie młodszy, to masz prawo nazwać gówniara. I ona jest ode mnie młodsza. Hej Karolina, właśnie nagrywam. Widzimy się na ity. Ity. xJulia MSP. Nasra się w gacie. Okej, dobrze napisałam. Ona nagrywam. Ona też. Dobra, i powiedz coś do widzów. Są ciekawi, co na mnie mówiłaś. Czekajcie, jak ona odpisze, to po prostu do was wrócę, bo nie chcę przedłużać odcinka, jak zawsze ja to mówię. Wiecie co, chyba ona wyszła, więc... Ale ona mi wyzwała, że jestem jakaś Zdzira i w ogóle. I nick to Lilisiatulisia. Oczywiście jej nick będzie w opisie pod odcinkiem, więc cześć!